Wydaje mi się, że słyszałem, żeby coś za mną chodziło, dlatego oddalamy się od tego miejsca, żeby nas nic nie zaatakowało. O, jest, herrerozaur. Herrerozaur mnie chce atakować. Serio, on chce stegozaura atakować? <laughs> Ja jestem chyba w połowie już wielki, no to gdzie on nawet nie ma ze mną szans, prawda? Tym bardziej na lądzie, jakby z drzewa skoczył, to może miałby szansę, ale to też by mnie padł za pierwszym razem, prawda? Chyba że jestem w błędzie, dlatego dajcie mi znać w komentarzu, czy taki herrerozaur ma szansę właśnie ze stegozaurem mojego wzrostu, bo mam gdzieś pięćdziesiąt procent wzrostu, to herrerozaur nie powinien mi nic zrobić, prawda? No wiadomo, obrażenia jakieś zada, ale jakby skakał z drzewa, ale nie z lądu. Co on w ogóle próbuje zrobić? Chcesz się bić? No to atakuj, no chodź gościu. Pokaż, co potrafisz, no dawaj. Aj, nie trafiłem go, aj, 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 myślałem, że się uda go trafić. No, chce mnie... O, jest, dostał? Leży, leży, pokonany herrerozaur. <laughs>